Biorąc pod uwagę stan obecny, prawdopodobnie już wymazaliśmy z pamięci obrazek starej przychodni. Przypomnijmy sobie, jak wyglądała jeszcze w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku. Termomodernizacja budynku użyteczności publicznej przy ulicy Kościuszki dwa w Ostródzie podyktowana była koniecznością. Obiekt za oko nie chwytał. Teraz jest tak.
Tak, to, to bardzo ważny budynek w mieście, który doczekał się wreszcie termomodernizacji. Podejścia były no, wielokrotne do, do, do zrealizowania tego zadania. Na szczęście udało się pozyskać środki z R P O. Niestety tylko pięćdziesiąt procent na, na to zadanie. Całkowity koszt to ponad milion siedemset, z czego dofinansowania osiemset kilkadziesiąt tysięcy. Ale nie objęte były tym, tym do, dofinansowaniem okna, więc musieliśmy ze swoich środków prawie trzysta tysięcy jeszcze wyłożyć na okna. Więc to dość duży koszt, jeżeli chodzi o budżetowanie powiatowe. I myślę, że każdy, kto przechodzi koło tego budynku i mówi nareszcie. Oczywiście to nie koniec naszych planów, jeżeli chodzi o, o przychodnie, bo mm, staramy się o środki na y, wymianę mm, schodów po jednej i po drugiej stronie, bo one są w złym stanie, a to nie obejmowało projektu. No i remont środka, który, który musi się doczekać wreszcie, bo, bo wiemy, jak ona wygląda w środku. To takie nasze plany. Mam nadzieję, że, że ten efekt, który, który wszyscy mieszkańcy widzą, jest dobry, i, i, a przy tym oszczędzimy na opłatach za energię elektryczną i opłatach za energię cieplną.
Mieszkańcy Ostródy są częstymi bywalcami tego miejsca. Tutaj odbywają się wizyty u lekarza pierwszego kontaktu i ma siedzibę pogotowie ratunkowe. W starym, odnowionym budynku oby i zdrowie dopisało. Celem głównym projektu jest redukcja emisji zanieczyszczeń, zwiększenie efektywności energetycznej oraz podniesienie standardu cieplnego budynku.